Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą. Da, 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 da. Słuchajcie, co ja dzisiaj dla was tutaj przygotowałem, jako jeszcze z miłośnikiem rakiet. Jeszcze w szczególności, że to są rakiety szelkowe. Tak wyglądają, mamy e, takie kolorki, takie kolorki, bo <laughs> polityka YouTube'a powoli zaczyna <laughs> zakazywać wymawiania niektórych kolorków. <laughs> Może to się zmieni teraz, jak Trump objął e, stołek. E, Jedna taka rakieta posiada siedemdziesiąt pięć gram neku, czyli naprawdę dość sporo. Jak pamiętam, chyba kiedyś Aurory miały siedemdziesiąt pięć gram na sztukę, co, co pamiętam. Akurat to mi tak zap- zapamiętam. Za taki zestaw, gdzie mamy sześć rakietoszelek, musimy zapłacić ponad sto sześćdziesiąt pięć złotych, czyli w przeliczeniu daje nam to dwadzieścia siedem pięćdziesiąt za rakietę. Czy to dużo, czy to mało, to w zależności jaki macie budżet. No i też sprawdzimy, jak te rakiety e, tam sobie wiecie, o co chodzi. Kod produktu R S S siedemdziesiąt pięć Shell Show. E, gramatura na cały zestaw to jest czterysta pięćdziesiąt gram neku, czyli gramaturka naprawdę e, przyzwoita. Kategoria F dwa. No raczej tutaj pocisków czy woreczków nie mamy, bo to są e, szeleczki. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty czwarty. I, i, i otwieramy, sprawdzamy, jak to wygląda, ale może najpierw zdjęcie na miniatureczkę. Proszę bardzo, jak pięknie. Piękne szelunie, o proszę bardzo, o. I sobie tak wytniemy kap sceneczkę, o, pyk, piękne. Piękne siuwarki, o. I zobaczymy teraz, jak te rakiety się prezentują, bo zaraz mi bateria padnie, więc jak mi obetnie, to wiecie. Zapraszam Was do sklepu pirohit kropka p l oraz na mojego Instagrama machony sześćdziesiąt dziewięć. Ostatnio Instagram coś się krzaczy, mam nadzieję, że go naprawią. Zobaczmy. Eee, do rakiet jest dorzucona rureczka, ale ja będę dzisiaj sobie stosował takie oto cudo, bo też jadę, będę testował rzymskie ognie, więc zobaczymy, czy to cudo da radę. Zobaczmy sobie najpierw czerwoną, krwistą rakietę. No, powiem Wam, wygląda naprawdę fajnie. Kijek gruby, niezbyt długi. Eee, gramatura siedemdziesiąt pięć gram neku, jakość wykonania, no i cypelek takiego koloru. No, zawsze były czerwone. O, czyli tak naprawdę można byłoby jeszcze tyle uciąć, bo zobaczcie, jak głęboko jest silnik, więc tak naprawdę jeszcze tyle towaru można byłoby uciąć, no ale w tym momencie, jeśli by to ucięli, to nie wyglądałby tak naprawdę ładnie. A tak, zobaczcie. Rakietka wygląda naprawdę bardzo ładnie, podoba mi się. Podoba mi się, sprawdźmy sobie kolejny. Ty, ale jak już to wyciągniesz, to już nie idzie tego wklepać. Zobaczmy sobie teraz białą. Biała też wygląda bardzo fajnie. Tutaj trochę tylko ten biały papierek jest przywrócony. No, ale A. O, tu jeszcze głębiej jest. Pół palucha wchodzi. Tak biała wygląda. O, powiem wam, jakość wykonania jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. No i zobaczmy sobie ostatni kolorek. No tutaj tak Chińczyk mógł się troszeczkę... O, lata. Wszystkie tak latają? Nie. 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 To tutaj coś się poluzowało, więc tutaj dam taśmy klejącej, bo patrzcie. Chociaż teoretycznie nie powinno jej przeszkadzać. No dobra, nie będziemy nic tym ruszać. Co ma być, to będzie. Tu nawet mamy, o, taką infografikę. Patrzcie. Takie łapy, takie pięści, że to jest taki... Och ty! No dobra, więc yy, ja sobie już w domu pościągam te cypelki, żeby później nie latać, zbierać. Naprawdę polecam Wam, jak lecicie na Sylwestra, te cypelki możecie sobie pościągać w chałupie. Przygotujcie sobie to wszystko fajnie, pięknie, żeby później te cyple się gdzieś tam nie walały, no bo jednak to jest plastik. E, a tak naprawdę to wszystko oprócz silników z rakiet, e, to ulegnie naturalnej biodegradacji. Czy te e, resztki po tej szeletce, czy te patyczki, to ulegnie wszystko naturalnej biodegradacji, tylko silniki <laughs> z rakiet nie ulegną. Taka ciekawostka, e, ostatnio się dowiedziałem, ludzie myślą, że jak rakieta leci i tam sobie dziabnie, e, to jest ok. Ona jak dziabnie, to potem ten kijek, kijek jest odpowiedzialny za stateczny lot, e, on potem po prostu na ziemię e, spada. Im krótszy kijek, tym rakieta bardziej się chwieje, jeśli chodzi o, o lot. Więc yy, kij odpowiada za to, żeby rakieta leciała ładnie, pionowo do góry. A więc lecimy, testujemy i sprawdzamy, co tutaj dla nas wujek Klasek przygotował. Lecimy. Białe. Nasz stojaczek. Stojaczek uniwersalny, tylko pamiętajcie po strzelaniu przez jakiś papierek sobie je złapcie, bo stojak jest potem czarny od sadzy. Zaraz zobaczymy. Poszła pięknie. Wysoko. Holy. Ty. Poleciała bardzo wysoko i to opadło do ziemi. Ja cię kręcę. Rewelacja. Szok. Ja pierdzielę. Ty. Normalnie odcięło mi mowę, bo widziałem u Jarosława, no to u Jarosława mnie tak nie zachwyciło. Ale wysoko poszła. I patrzcie.
To poleciało jeszcze wyżej. Ja pierdylam. No. Czarna. Miałem nie mówić jaki kolor. Ty, rozmarzyłem się. Na razie pierwsze dwie zrobiły robotę. Pierwsza konkretna w ogóle była. Druga troszeczkę za wysoko poleciała, ale mimo to też zrobi robotę. Poszła, ale wysoko. I takie złoto jak w rakiero. Tylko minus jest tego taki, że ona leci bardzo, bardzo wysoko. Ona leci tak jak bazuka na taką wysokość. No ale to nie jest bazuka. Gdyby ona leciała chociaż te pięćdziesiąt metrów niżej. Uhuhuhuhu. No, więc powiem wam. Ee, za, za mocne silniki mają. Leci, leci, leci. Wow. Powiem wam, kurde, żeby nie przeklinać. Chyba każda to, że one są kolorkami, to są kolorkami, ale widzę, każda ma inny efekt. Bo tutaj czarna miała inny efekt. I mimo iż tak wysoko poleciała, to się ładnie rozłożyła. Ja obstawiam, że one lecą gdzieś tam ze sto osiemdziesiąt metrów, może do dwustu. Nie sprawdzę tutaj dronem, bo jest już strefa zakazu lotów w tym obszarze. Ole poszła. Ta była najsłabsza. Ta była najsłabsza. Ale kurde. Na razie cztery zrobiły robotę. To, że milczę, to tylko oznacza jedno. Że jestem w szoku. Że po prostu trzymałem emocje, a nie chcę rzucać klątwami, raczej przekleństwami z podnietki. Ale wysoko lecą. Pięknie się użyła. No kurwa. Żeby ona poleciała pięćdziesiąt metrów niżej, to w efekt by się w kadrze nie mieścił. Powiem wam tak, rakiety super, nie wiem, kurde, może trzeba przed odpalaniem te kijki, kurde, namoczyć wodą, żeby były cięższe, bo powiem wam tak, co do tego zestawu, co do tego zestawu, jedyną, jedna rakieta spośród sześciu była słaba, jedna. Pozostałe to jest dziewiąteczki, dziesiąteczki, nawet ta ostatnia na ósemkę dostaje. Gdyby troszeczkę, ale gdyby one niżej leciały, one lecą, kurde, powiem wam tak, w mieście jak odpalicie, to to wieżowce przeleci i poleci, i poleci, i poleci, i poleci. To leci, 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 leci. Zresztą na, na, na nagraniu możecie sobie obczaić, jak ona wystartowała i leciała, i leciała, i leciała. Normalnie jak bazuka leci tak wysoko, e, no ale to jest mniejszy ładunek niż bazuka. Bazuka ma sto sześćdziesiąt osiem, tu mamy siedemdziesiąt pięć. I mimo to leci tak wysoko, robi robotę.
Gdyby tak leciała naprawdę te pięćdziesiąt metrów niżej, to byłoby naprawdę, o Jezu, mocna byłaby dycha. W takim wypadku daję jej tym rakietom dziewięć na dziesięć. No, to tyle. Więc trzymajcie się ciepło. No i ale jestem szczęśliwy. Były fajne rakiety, były fajne rakiety. Trzymajcie się ciepło i elo, cześć, pik.